Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z No Mirror Makeup, z takim tagiem, że maluję się bez lusterka. Powiem Wam, że jestem trochę zestresowana i trochę się obawiam, co tu wyjdzie. Musicie mi zaufać, że wokół siebie nie mam żadnego lustra, że mam odwrócony podgląd. Zresztą pewnie to zobaczycie, jak ja będę sobie nieporadnie dawać radę tutaj. No także zaczynamy makijaż. Pierwsze co, nakładam podkład. Podkład z Maybelline Affinitone. Słuchajcie, no podkład chyba nie będzie takim problemem. Nałożę go sobie pędzlem Hakuro H pięćdziesiąt dwa. Podejrzewam, że to nie będzie taki problem, chociaż różnie to może być. Słuchajcie, no to nie jest prosta sprawa. Może Wam pokażę takim master shotem, że po prostu nie będę tego filmu montować, tylko będę coś tu do Was mówić. Gdzieś tu chyba omijam jakieś miejsca. Słuchajcie, zawsze daję mało podkładu, ale dzisiaj już <laughs> uciskam drugą pompkę, bo nie widzę, gdzie ten podkład jest, a gdzie go nie ma. Tu pewnie koło linii włosów muszę to porządniej rozetrzeć. Tu gdzieś na powiece. Słuchajcie, no wydaje mi się, że jeszcze w kilku miejscach nie mam, więc nie wiem, czy nie wycisnę zaraz <laughs> trzeciej pompki. Słuchajcie, no to na pewno by było nieekonomiczne malować się bez lusterka. Bo wyciskam i wyciskam. No dobra, koło nosa, nos, tu jeszcze rozetrę i zaufajmy, że jest ok. Więc następny krok to będzie korektor. Korektor, <laughs> nie wiem po co ten korektor, ale dobra, bo wiem, że tutaj coś miałam. Chyba, nie, na palcu chyba nie. Dobra, to rozcieramy. Słuchajcie, ja mam pewnie większy fan z malowania się bez lusterka niż, niż wy z oglądania mnie. Tu wiem, że miałam jakieś, rano się widziałam w lusterku i tu miałam jakieś niedoskonałości. I pewnie tutaj gdzieś koło nosa zawsze są jakieś przebarwienia u mnie, więc trzeba to zakryć. Dobra. I korektor pod oczy sobie nałożę, bo ostatnio mało sypiam, więc pewnie jakieś tam worki pod oczami są. Może ja to zrobię palcem, będzie bezpieczniej. I to będzie korektor z Healthy Mix Bourjois. Nie powinnam tego, znaczy w sumie mogę to robić palcem, dlaczego nie? Słuchajcie, no na pewno mamy większe wyczucie palcem niż, niż pędzlem. Także to jest dużo łatwiej malować się palcami. Jeżeli w przypadku, kiedy nie mamy lusterka.
E, dobra, mm, co dalej? Dalej puder. Puder to akurat nie będzie żaden problem, e, tak sądzę, e, bo, no bo często to robię właśnie w ten sposób i właśnie używam pudru z Synergen i Hakuro H sto, e, i często sobie tak w trakcie dnia poprawiam makijaż bez lusterka, e, pudrem, ewentualnie później gdzieś zerknę. E, ten pędzel właśnie bardzo ułatwia taką, e, hmm, niewidoczną aplikację, w sensie, że my się nie możemy zobaczyć. No dobra, to buzia chyba zrobiona. Później będzie konturowanie twarzy. Em, przejdę teraz do powiek. Pierwsze co nałożę bazę na powieki, e, I Love Stage z Essence. To, to naprawdę nie jest prosta sprawa, słuchajcie. Zachęcam Was do, dla fanu spróbowania sobie <laughs> takiego makijażu. Strasznie dużo tej bazy. Czuję, jak jej nałożyłam dużo. Też powinnam najpierw nałożyć na palec, a później dopiero to wetrzeć w powiekę. Ale cóż, nie pomyślałam. Zazwyczaj to robię prosto z opakowania. No dobra, no i lecimy z powiekami. Mam tu swoją paletkę z Maka, sobie przygotowałam. Eee, no i co? I na całą powiekę nałożę jasny cień. Tak jak to robię zawsze. Taki jakiś dzisiaj pomieszam. Taki biały z Kobo z jakimś makowym plufem. A gdzie ja mam to oko? O. Dobra. Jest okej. Nie jest tak źle, słuchajcie, tylko trzeba uważać, żeby sobie oka nie wydłubać po prostu. Śmiesznie, śmiesznie, ciekawe. Ciekawe doświadczenie. Dobra, no chyba już, bo już pewnie nawaliłam jak oszalała tego cienia. Dobra. Tu jeszcze mieszam z tym białym, to pewnie będę miała jakieś takie białe plamy. Ale tak wiecie, kusi, ciągnie jednak do tego, do tego lusterka, <laughs> żeby zobaczyć, co tam się stworzyło. E, teraz wezmę sobie taki mały pędzelek i taki czekoladowy brąz nałożę w załamanie. Fajnie by było jeszcze wiedzieć, gdzie mam załamanie, ale dobra. Podejrzewam, że tutaj. <laughs> Może słuchajcie, ja dzisiaj wyjdę po prostu w tym makijażu. Miałam taki plan na początku, żeby go y, zmyć i, i, nie wycho- i nie wychodzić w nim, zrobić jeszcze jeden. Ale <laughs> słuchajcie, no jak wyjdzie mi coś fajnego. Y, no nic, no chyba to teraz rozetrę pędzelkiem do rozcierania z Hakuro.
Jak tam mi idzie? Dobrze czy niedobrze? Żebyście coś podpowiedzieli. No dobra, chyba, chyba roztarte, nie wiem. No i żeby nie było tak łatwo, nie? No to nałożę sobie dzisiaj eyeliner. Żelowy eyeliner z Essence. Wezmę jakiś pędzelek tutaj. Gdzie to jest jakiś pędzelek? To nie. O, tu jest taki z Essence pędzelek. Tylko jak ja mam nałożyć ten eyeliner? Ktoś mi może powie? Jak to zrobić bez lusterka? No dobra, no próbujemy, nie? Dziewczyny inne nakładały. Karolina sobie nałożyła do stylizacji całkiem nieźle eyeliner, więc ja też mogę, nie? <laughs> Nie, nie mogę. Nie wiem, czy to pod okiem maluję, czy na oku, ja już nie wiem. Naprawdę. To nawet nie czuć, czy to jesteś pod okiem, czy nad okiem. Może palcem tutaj wymacam, gdzie mam rzęsy. <laughs> No słuchajcie, tu jest dzióbek, zakończenie, co nie? To powinno być logicznie tak, jak to robię. Coś jeszcze ubrudziłam cały, bo już mi, kurczę, przysycha ten eyeliner, ale już go długo mam, więc mu, że tak powiem, wybaczam. Wiecie co? <laughs> Ja czuję, że mam na środku powieki tą kreskę. No ale dobra, lecimy z drugim okiem. Nie ma co. Muszę sobie naciągnąć tego oko, później będziecie mówili, że mi tak zostanie, ale muszę sobie tak naciągnąć, bo kompletnie nie mam wyczucia i... I nie wiem, co się dzieje, ale chyba ładnie, co? <laughs> Ja już chcę to zobaczyć. Już koniec, bo już chcę zobaczyć. Nie no, żartuję sobie. <laughs> Ale czuję, że to jest najbardziej obrzydliwe, co mogłam zrobić na tych powiekach. Jeszcze się cała po prostu na rękach upaćkałam. No i nic, no i chyba pomaluję rzęsy. Yy, tuszem yy, dwa tysiące kalorii z Max Factora. Nie no, rzęsy to nie jest taka trudna sprawa, bo je się też wyczuwa. Także puder i rzęsy to jest rzecz do przejścia. Normalnie na co dzień też bym mogła sobie mm, tuszować rzęsy chyba bez, bez lusterka. No i nie trzymają się, tak są oddalone od ciała, więc jakoś jest lepiej. Ale tu już czuję na przykład, że sobie pomalowałam dół.
No dobra, pięknie. Sądzę, że jest pięknie. E, no to przechodzimy do brwi sobie pomaluję. Wiecie, że ja nie lubię bardzo... Ojej, tu jest lusterko, ale nie widziałam, nie zdążyłam. E, że bardzo nie lubię swoich brwi. I one są totalnie niesforne. I nie umiem ich pomalować nawet z lusterkiem, a co dopiero bez. Więc tak. Jak polecacie jakiegoś dobrego specjalistę od brwi we Wrocławiu, to chętnie przyjmę taką poradę. Pani mi kiedyś poradziła, wizażystka, że tutaj w Beneficie mam iść do pani z Benefita i one są dobre, więc dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenia z tym. No i co? I zrobimy sobie policzki. Nałożę sobie bronzer z M U A. Może trochę mniej. Dobra. Nie, to już za dużo będzie. To <laughs> coś tak czuję, że za dużo. I róż też z M U A, taki róż różowiutki. W sumie mało mam produktów, które mają w sobie lusterko, co akurat dzisiaj jest spoko, tylko jeden taki napotkałam. Więc jest okej. Ej, wydaje mi się strasznie, że mam zeza zrobiłam właśnie, bo wydaje mi się, że mam czarną kropkę na nosie. Czy to jest prawda? Słuchajcie. Rozetrę sobie to, o. Tym dużym pędzlem sobie to rozetrę i na pewno będzie pięknie. I rozświetlacz. To jest, słuchajcie, taki szybki, dzienny makijaż, nie? Nie ma tu zabawy dużo. Szybko mi poszło, zagadałam was przez cały czas. O, to nie ma co, to się trzeba spieszyć. Wyobraźcie sobie, że rano się malujecie i nie macie lusterka. Czasem jest tak, że się na wyjazdach gdzieś w hotelu jest takie na przykład niewygodne lustro albo coś. No ale, ale bez jeszcze się nie malowałam. No i została mi, żeby nie było za lekko, czerwona szminka na usta, szminka z M U A. O, słuchajcie, no moje szminki mają wszystkie, widzicie, takie wcięcie, więc to jest ułatwienie, bo one są tak dopasowane do kształtu moich ust. No i to by było chyba na tyle. Chyba nie zapomniałam o niczym, jak na codzienny makijaż. Wy już to widzicie, ja to zobaczę zaraz. Wstanę po to lusterko. Dobra, mam już lusterko, <laughs> jeszcze w nie nie patrzyłam i uwaga. Mm. <laughs> Eyeliner, mówiłam, że jest spoko. Wiedziałam, że mam jakąś czarną kropkę tutaj, a kiedy ja ją zrobiłam, no czarną kropkę. Kto... <coughs> Nie no, kreska jest po prostu... Yy... Nie wiem, po co malowałam powieki cieniem, skoro na całej powiece jest yy, kreska. Ale słuchajcie, no niektórzy lubią takie grube kreski i tak robią sobie na co dzień, więc może nie jest tak najgorzej. Hmm, odwrócę podgląd, żebym widziała, co wy widzicie. Już teraz mi wolno. Dobra. Nie no, piękna lala. <laughs> W kamerze to wygląda jeszcze gorzej. Masakra. Skumajcie to. Ja nie... <laughs> To, to jest moja zrobiona brew, jakby ktoś nie widział i nie zauważył. Nie no, patrzcie, ale policzki są ładne. Patrzcie, jak są rozświetlone. No nie, no policzki są okej. Podkład też jest w miarę spoko, tylko tutaj za słabo go roztarłam. Um, ta. Policzki są ok, usta tu mam jakąś dziurę, ale jest bez tragedii ogólnie. Brwi są masakrycznie. Myślałam, że mam po prostu większe, <laughs> większe brwi. No i oko to jest po prostu cudowne. Ale rzęsy sobie ładnie pomalowałam. Tu jest... <laughs> Słuchajcie. Dobra, dobra, no to wnioski są takie, że jeżeli kiedykolwiek przyjdzie wam się malować bez lusterka, to pod żadnym pozorem nie nakładajcie eyelinera. Ja sobie po prostu dzisiaj utrudniłam zadanie, ale wiadomo, że żebym nie nałożyła, jakbym nie miała lusterka. W każdym razie, no da się pomalować bez lusterka, da, aczkolwiek yy, bez eyelinera. Także mam nadzieję, że się trochę ubawiliście przy tym. I, e, i może jednak nie wyjdę w takim makijażu. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać i pozdrawiam was serdecznie.